Siemaneczko, witam wszystkich tych, którzy są zajarani Ekstraklasą troszkę bardziej i tych, którzy są zajarani troszkę mniej. Za nami trzecia kolejka, a trzecia kolejka była momentami jak dynamit. Wybuchowa. Ja już... Yy... Boże, jakie to było słabe. Ja już od samego rana w piątek mm, nie ukrywam, że mocno zacierałem ręce, no bo o dwudziestej trzydzieści startował mecz Śląska z Lechią i spodziewałem się sporo po tym meczu. Mm, to znaczy przede wszystkim fajnej gry, efektownej gry, no i sporej ilości bramek. I chłopaki mnie nie zawiedli. Ja przede wszystkim chciałem na wstępie podziękować piłkarzom Śląska, którzy przerwali tą e, tragiczną serię trzynastu z rzędu pierwszych połów bez bramek w Ekstraklasie. To była jakaś masakra. A sam mecz Śląska z Lechią e, był jak amerykański film. Było dużo strzałów, oczywiście na bramkę. Były zwroty akcji. No i dla kibiców Śląska był happy end. W końcu trzy punkty. Kto został bohaterem? No, bohater może być tylko jeden. Wrocławski Sergio Ramos, Piotr Celeban. To jest człowiek, który potrafi, potrafi wsadzić głowę tam, gdzie inni nie wsadzą nogi. A do tego jest naprawdę bramkostrzelny. Wyobraźcie sobie, że no, w historii Ekstraklasy pewnie nie jeden napastnik chciałby mieć tyle bramek, co Celeban już na swoim koncie. I to był kawał fajnego meczu. To był kawał fajnego meczu i naprawdę fajne rozpoczęcie tego weekendu z Ekstraklasą. A co przyniosła nam sobota? Przede wszystkim w końcu padła twierdza Sandecja. Chłopaki długo się bronili przed stratą tej pierwszej historycznej bramki w Ekstraklasie. No ale się nie udało, passa się skończyła i to na Łazienkowskiej. No ale ciężko walczyć o coś na Łazienkowskiej, kiedy już w dwudziestej pierwszej minucie meczu gra się w dziesiątkę. No, Grzegorz Baran nie popisał się tutaj, wjechał ostro w nogi Michała Kopczyńskiego. No i musiała być czerwona kartka, cześć i czołem, pora do szatni. Mecz w wykonaniu Legii to była jedna wielka męka od tamtej pory. Sandecja broniąca się w dziesiątkę, Legia waląca głową w mur. I nagle sytuacja się zmienia, na boisko wchodzi Kasper Hamalainen, który udowadnia po raz kolejny w tym sezonie, że on jest chyba jednym z niewielu legionistów, którzy obecnie są, można powiedzieć, w jakiejś formie. Ostatnio asysta z Koroną, teraz bramka, bardzo ładna bramka z Sandecją, do tego asysta przy golu Kucharczyka. I to jest chyba całkiem niezły prognostyk przed środowym rewanżem z Astaną.
Akcja meczu, według mnie, z meczu Legia Sandecja, to Dominik Noć z butem w ręku, który biegnie za Tomaszem Brzyskim. To, to było coś, to było coś. Właśnie, Legia szukała następcy Nikolicia, a okazuje się, że drugi Nikolić pochodzi z Hiszpanii i obecnie gra w Górniku Zabrze. No właśnie, no bo to porównanie do Nikolicia to nie jest przypadek. Igor Angulo na wstępie w pierwszej kolejce zatopił Legię, później upuścił trochę krwi z Jagiellonii, a teraz spowodował, że Wisła odpłynęła do, do Krakowa bez żadnych punktów. I właśnie Angulo, no dla mnie, dlaczego to, dlaczego to porównanie do Nikolicia? Jak ja patrzę, jak ten facet zachowuje się w sytuacji podbramkowej, to jest niesamowity spokój, to jest yy, naprawdę niesamowity instynkt strzelecki. To jest to, co wyróżniało właśnie węgierskiego snajpera, a teraz ma to coś Igor Angulo. I kurczę, jedni mówią, że ma pięć bramek na koncie, inni, że sześć. To nie zmienia faktu, że to jest kawał snajpera, doświadczonego snajpera. Widać, że wie, jak się zachowywać pod bramką. I w Zabrzu będą mieli z niego pociechę. I czuję, że to jeszcze nie raz w tym sezonie. Zobaczymy, co będzie dalej. No nie? Zobaczymy. A od niedzieli w Białymstoku mają lidera. Jagiellonia, dziewięć punktów na koncie po trzech kolejkach. Jedyna taka ekipa ekstraklasy. Tylko to zwycięstwo w Szczecinie, no właśnie, to zwycięstwo w Szczecinie, powiedzmy sobie szczerze, to było bardzo fartowne i szczęśliwe, bo to, co zrobił Jarosław Fojut w dziewięćdziesiątej minucie meczu, juniorski błąd, juniorski błąd, podanie do Siriana Sheridana, który nie miał problemów z pokonaniem Łukasza Załuski. I teraz taka ciekawostka odnośnie tej bramki, bo strzelił ją były piłkarz Celticu i to strzelił ją byłemu bramkarzowi Celticu, a piłkę do Sheridana zagrywał niedoszły piłkarz Celticu, ponieważ był taki moment, kiedy Fojut był bardzo bliski transferu do Szkocji. Co można powiedzieć o grze Jagiellonii Ireneusza Mamrota? No mnie nie przekonuje i nie będę ukrywał, że, że na razie nie jest to jakiś porywający futbol, ale trzeba im przyznać, że właśnie są zabójczo skuteczni, wykorzystują sytuację, no i mają trochę tego szczęścia. A chyba wszyscy dobrze wiemy, że w piłce czasami szczęścia trzeba troszkę mieć. W Poznaniu natomiast przebudził się Kolejorz, lokomotywa ruszyła i nie chciałbym umniejszać tutaj zasług piłkarzy Lecha, ale właśnie w drugiej połowie Piast Gliwice to, to był klasyczny chłopiec do bicia. Przykro się na to patrzyło, bo Piast tak naprawdę prosił się o kolejne bramki, a Lechici, Lechici to wykorzystali.
W końcu, w końcu eksplodował duński dynamit w napadzie, czyli bramki nie strzela już, bramek nie strzela już tylko Nicki Bille Nielsen, ale również ten nowy nabytek Christian Gytkjær. I to od razu dwie brameczki załadował Piastowi. E, pokazał, że, że może być z niego pociecha w Lechu. E, Bjelica, to co mówił, że każdy, każdy kolejny mecz będzie działał na korzyść e, Lecha i ta ekipa złożona z wielu przecież nowych piłkarzy zakupionych przed sezonem będzie coraz lepiej zgrana i chyba to widać, chyba to widać, bo już nie tylko, nie tylko Shitum prezentuje całkiem niezły, fajny poziom, ale też właśnie asysta Barkrota, e, Dilaver w obronie coraz lepiej się pre- prezentuje, więc, więc ta ekipa będzie coraz bardziej zgrana z każdym, z każdym meczem. No właśnie, ale zakończenie kolejki, poniedziałek, słuchajcie, to był kolejny dynamit, to była strzelanina w Kielcach. Wow, przywykliśmy, zawsze się mówi o tych poniedziałkowych meczach, że to są takie mecze, wiadomo, takie, takie... Ech, słuchajcie, no tak jak się idzie w poniedziałek do pracy, tak, czyli nie za bardzo się chce wstawać rano i, i, i lecieć. I zawsze piłkarze Ekstraklasy tak w te poniedziałki to powiedzmy sobie szczerze nie dawali nam za dużo powodów do satysfakcji. Natomiast ten poniedziałek, nie, no słuchajcie, to było, to było coś zupełnie świeżego, nowego i oby więcej takich poniedziałków. Co ciekawe, wygrał ten Claudio Ranieri z Kielc. W końcu, w końcu wygrał. I to wygrał nie byle z kim, bo z polskim Pepem Guardiolą, który swoimi zachowaniami przy linii bocznej bardziej pasuje do Jose Mourinho. Ech. Co ja mogę więcej powiedzieć? Takimi meczami jak Śląsk, Lechia i Korona Cracovia, to naprawdę można się chwalić. Jeżeli ktoś wam powie, ja nie lubię Ekstraklasy, bo Ekstraklasa jest nudna, nic się nie dzieje i w ogóle jest słaba, no to puśćcie mu te mecze, puśćcie mu Śląsk Lechia, puśćcie mu Korona Cracovia i niech zobaczy, że Ekstraklasa, no właśnie, to nie tylko jakieś wpadki, to nie tylko wywroty, przewrotki na piłce jak Hluszek i, i spółka, ale też to coś więcej. Bramki, prawdziwe emocje, to co lubimy. I oby więcej, oby więcej takich meczów. Tego sobie życzę ja i tego życzę wam. Trzymajcie się i do następnej kolejeczki. Hej!